Mój słodziaku piękny. Będziesz przystojniachem takim, że nie wiem, wiesz, zaraz.
Jest 18 kwietnia, jest 9, nie wiem ile.
A my siedzimy jak w piwnicy.
A my siedzimy jak w piwnicy, poważnie. O, tu się światło w ogóle świeci. No tak jest tutaj. U nas na zewnątrz jest ciemno, leje jak cholera.
Ale zaraz miało się poprawiać. Mówię ci, że prognoza pokazywała, że 10.
Ja tylko mówię o tym, jak to wygląda teraz.
A no tak. Dobra.
Mówiłem ci, że ładnie wyglądasz, nie?
Tak, dziękuję.
Wspominałem coś? <laughs>
Będę się zaraz tam przygotowywać, tak ostatecznie.
Mhm.
I jak wy pójdziecie, to zrobimy z dziewczynami coś do jedzenia. I szykujemy się <laughs> na to, aż pogoda się poprawi.
Się poprawi spokojnie. <clears throat> I jeszcze z dobrych wiadomości jest to, że dostaliśmy cynk od fryzjera, że możemy przyjść z Władkiem i będziemy jednak ostrzyżeni na Wielkanoc.
No właśnie.
A już dzisiaj to już traciłem nadzieję.
Pięknie, bardzo mnie to cieszy. A mnie to cieszy z dwóch powodów. Po pierwsze, będziecie pięknie wyglądać, a właściwie z trzech. Po drugie, będziecie dobrze się czuli, szczególnie ty. A po trzecie, to ściąga absolutnie odpowiedzialność z moich barków. I to jest piękna rzecz.
Ze strzyżenia. To znaczy ja Władka sam bym strzygł, a ty byś strzygła mnie, no to...
Tak. Ale to właśnie <laughs> ważniejsza jest ta odpowiedzialność za ciebie, bo by mi nie wyszło. A to nie, no raczej wychodzi, ale to dużo mnie to kosztuje, nie? W sensie, wiesz, staram. Mój synunio. Mój syneczek kochany. Co? Jaką fryzurę sobie dzisiaj zażyczysz, kochana?
<clears throat> A może Władek krótko z przodu, długo z tyłu, wąsy z przodu?
Nie, nie zgadzaj się.
Hmm?
Nie zgadzaj się, bardzo.
Nie chcesz? Nie? Na czeskiego piłkarza? Nie chcesz?
Nie.
Hmm?
O, Wadeczek. Wadeczek, weź no, przestaw tą pogodę.
A spójrzcie tutaj na mnie, proszę. O, coś mamy, tak, ładnie, ładnie.
Pyknij na lepszą, co?
<clears throat> Możesz zmienić pogodę, Władek?
Masz tylko pilocika znaleźć?
Weź temperaturę na zewnątrz, na wyższą, dobra? Przekręcisz?
Wiesz? Dobrze.
No to czekamy.
Co ty, Niunia, będziesz jadł w te święta? Bo ty to jesteś wybradzioch taki, że nie wiem co.
O, what's on? Robimy sobie szybko koktajl? Tak?
No to dobra. A co ty masz w tych kieszeniach tu?
Hajs. Hajs, hajs, baby. Idziemy do kuchni?
Już tylko wyrzucę to. Chwila.
<laughs> Co tam robisz?
Czekaj, może to...
A, no przecież ja bym to sam wziął.
No to wezmę.
Ale nie lubię, jak mi tak ten... To ja powinienem to wynosić.
Co nie lubię, co nie lubię?
<clears throat>
Słucham? Pamiętam, a co ty chcesz teraz robić, kochanie? Nie, później.
Co?
Nie martw się, kocie, teraz jest wolna od szkoły, nie musisz się tym teraz martwić.
O, zapalę światło.
Okej?
Nie no, pada, pada.
Mówiłam.
Leje jak cholera.
No super po prostu. Nie, dobra, Rafko, ona i tak stoi już tutaj, moknie, to ja pojadę Rafką.
Ale to, Basiula, to, że moknie, to nic nie znaczy.
Nie no, tam będę miała później czysty samochód, ładny, wypiękniony, no.
To, co zbierze z, wiesz, z jezdni, to i tak zabrudzi ją. Czy to przestanie padać teraz, czy nie, więc nie patrz na to.
No ale jak tą pojadę teraz, to tamta będzie stała cały czas czysta i potem jak będzie ładna pogoda, to sobie pojadę tamtą.
Tą czy tą trzeba będzie mieć. Weź już nie ten, nie kombinuj. <clears throat>
Aha, bo jeszcze wy czymś musicie jechać, no racja.
No.
Mój syneczku, kochany.
A czym tato pojedziemy na tego
Rowerami.
Rowerami chciałem pojechać. Dobrze?
No?
No.
Może być?
Okej.
Koktajl robisz, czy dajesz mi robić?
Daję tobie robić, to wasz koktajl zróbcie.
Dobra.
A w ogóle...
O, Władek, to będzie tylko... A nawet nie będzie czekoladowy. Nie ma kakao?
Jeszcze żurawina jest. Nie ma nic.
A żurawina, o super.
<laughs>
Żurawina to jest.
Będzie kawałek.
Z kawą se zrób.
<laughs>
Tak.
<laughs>
Władek, ale dzieciory takie małe to nie mogą kawy pić.
A co ty chcesz miksować, jak ty sam kefir masz?
Słucham?
Co chcesz miksować, jak sam kefir masz?
Wiem.
Kefir, dwa jajka tutaj sobie daję. Wiesz?
Fuj.
Trochę sera żółtego.
300 cebul.
300 cebul, <laughs> rozumiesz?
Mhm. O, możesz sobie wziąć trochę pasty pistacjowej.
Jakiej pasty?
<laughs>
Ja mam dziwne pomysły, ale ty widzę masz jeszcze lepsze.
Przemilczał. A co?
Dobra, okej. Świetnie. Pasuje mi.
To takie krem z orzechów, to masz z pistacji, no. Gdzie problem?
Pewnie. Będzie pistacjowy, Władek, dobra?
Okej.
Hmm?
Grubo.
<laughs> Kefir z pistacjami, no ciekawe.
Bomba.
No patrz, obudził się tatuś, że jednak może.
Ojeju.
I słone orzeszki możesz tam jeszcze wrzucić. Wcale może nie będzie takie głupie. No dobra, bo już miksuj, bo sama ciekawa jestem, jak to będzie miał smak. Ja nie wiem, czy ten miód jesteś pewny, przecież to jest słodkie już.
Smakuje jak pistacji.
Ale może być za mało.
Mhm. Dobra.
Mamo, kupisz mi?
Pistacjowy kremik?
Tak.
Kupię ci. Będę pamiętać. Myślę, muszę sobie chyba jednak listę mu stworzyć, bo ja coś czuję, że może nie udać tak z głowy.
Władziuś, a czekoladę?
Tata.
Gorzką? Damy? Czekaj, o tu jest. Proszę. A dobra, to już nie będziemy przeginać.
Nie krusz mi tą czekoladą.
To się wywali. Tylko trzeba tam połamać ją dobrze. O, jeszcze to. Ale gościu ogarnia, nie?
Mhm.
Jaki coś?
Dobra, dobra, poczekaj. O, chociaż trochę weźmiemy. Cyk.
Zmywarka pewnie.
Zmywareczka. Jest. Trzeba dobrze tutaj włożyć.
O, zobacz, tu jest takie okrągłe. To musi pasować tu. Teraz musisz zacisnąć. Cyk. I teraz musisz włączyć.
<coughs> Przepraszam. Jeszcze, jeszcze, Władziu.
Wyłącz!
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 Myślałam, że to jest na dwójkę.
Ups.
Cyk.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, bo tam grzechoczą cały czas.
Dobra, dawaj mu na dwójkę, Władek. I za godzinkę wracamy, chodź.
<laughs>
Dobra, dobra.
Nie, tam grzechoczą dalej te orzechy.
No dalej, no ale to by trzeba było, wiesz, siedzisz tu, tak?
Ja też poproszę łynia. I dla Władzia łynia.
Łyń. Łyń. U, mało sobie zrobiliśmy dzisiaj. Wow, ile tam jest jeszcze dobra na dole. Jak?
Pyszna.
Mocno orzechowy. Pistacjowy mocno, no. Nie, nie, spokojnie, ja się tym chciałam z ciekawości.
Bo tu będziesz miała bez tych farfocli.
Nie, nie, nie. Raczej z ciekawości piję, ale dobra.
<clears throat> Tu mnie zostają wszystkie te orzechy.
Mhm. Nie jest złe.
<clears throat>
Nie, Władziu?
Niestety nie zmieliło się.
No, w ogóle. A ciekawe czemu.
Zapraszamy z powrotem. Bo one tam wpadają w dół.
Wiem.
Jak tam się zmienić?
No, nie chcą się tam zmienić.
Można? Można?
Aha, ty chcesz to wypić, Władek. Może ja bym też coś wypił, co?
Śniadanie taty jest, wiesz? A tu bym mogła jeszcze kanapkę zrobić, Władziu, chcesz?
Czekaj, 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 dobra. <clears throat> Władzio, chodź.
Kapię ci tam. Dobre? Wadziulo? Pycha, nie?
Mhm.
Władziuś, jemy to. Myjemy zęby i musimy lecieć.
Jedno.
Ja już umyłam.
Dobra.
No, musicie lecieć. Bo takiej szansy się nie traci. <laughs>
Władzio, mojej jeszcze nie umyłeś.
Boisz. Dobra, ja sobie rozpakuję zmywarkę i się biorę za śniadanie dla dziewczyn. <clears throat> No i dobra. Dobra, to tu kończymy, drodzy Państwo. Kwestię... Nie kefiru, tylko tego, no. Koktajlu porannego. Chłopackiego.
Coś pan listonosz przyniósł.
Już. Nie wrzuci tam coś. Dobrze. Chciałbyś jeszcze coś dodać?
Nie.
Nie.
Nie trzeba.
Nie trzeba. Muszę tu listę jakąś stworzyć. Bo czuję, że dużo rzeczy już pewnie o nich nie pamiętam, o których myślałam wczoraj. Powinna tu leżeć ta kartka wczoraj. Będziesz, ja powinnam zapisywać wszystko, co jest do kupienia. No ale nie, dobra. Kończymy. Możesz sobie dziubnąć paluchem ze słoika trochę, ale nie za dużo, to jest chyba trochę za słodkie. No.